Szczęść Boże, Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko. Co nowego? Proszę Państwa, w BookTube na kanale PCH24 TV w programie Kultywator mówię o tym, jak rozpoznać opętanie, a także rekomenduję klasykę konserwatyzmu. Konserwatyzmu polskiego. Z kolei na moim kanale od minionej niedzieli ukazuje się nowy cykl, seria rozmów o literaturze z Josephem Pearcem, autorem m.in. tej książki, Pisarze Nawróceni. I rozmawiamy o tym, dlaczego warto czytać książki, po co czytać poezję, jak oderwać się od wirtualnej rzeczywistości. I zapraszam do oglądania tego nowego cyklu. Ukazuje się on w języku angielskim, polskim i hiszpańskim, a być może także i będzie wkrótce w portugalskim. Z Panem Bogiem!